Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Skoro tutaj trafiliście, to prawdopodobnie interesujecie się sportem, tak jak i ja, i bardzo mnie to cieszy. Ja nazywam się Mateusz, a to jest pierwszy odcinek na kanale Centrum Wiedzy Treningowej. Seria teoretyczna, temat aktywność fizyczna. Życzę miłego słuchania. Porozmawiamy sobie dzisiaj o aktywności fizycznej, zaleceniach odnośnie jej uprawiania oraz wspomnimy o jej wpływie na nasze zdrowie. Zacznijmy od takiej oczywistości, jak to, że warto jest uprawiać aktywność fizyczną i dbać przez to o swoje samopoczucie, zdrowie, czy też spełniać się w swojej sportowej pasji. Ale uprawiając aktywność fizyczną dobrze jest wiedzieć, czym właściwie ona jest, jakie procesy w ciele człowieka podczas niej zachodzą i jak w ogóle działa nasze ciało. Pewnie spodziewacie się, że usłyszycie dzisiaj odpowiedzi na te pytania, skoro już je zadałem, <laughs> ale muszę wam powiedzieć, że każde z tych zagadnień jest złożone, a niektóre nawet skomplikowane i wymagające poświęcenia im osobnych odcinków i właśnie na tym będzie skupiał się ten kanał, na teorii oraz praktyce sportu. Chcę stworzyć bazę ogólnej wiedzy na temat sportu i aktywności fizycznej człowieka. Bardzo będzie mi miło, jeżeli zgodzicie mi się towarzyszyć w tej drodze. No a teraz do brzegu, bo ten wstęp wyszedł troszeczkę za długi. Aktywność fizyczna. Dla wielu z Was jest to pojęcie jasne i zrozumiałe. Każdy pewnie ma w głowie jakieś wyobrażenie, czym jest aktywność fizyczna i każdy pewnie byłby w stanie opisać ją w kilku słowach. Ale myślę, że jeszcze lepiej jest skorzystać z wiedzy specjalistów, bo oczywiście były i są na tym świecie osoby, które podjęły się spisania definicji tego pojęcia, więc chcąc skorzystać z ich prac, należy sięgnąć do literatury, po czym szybko spostrzec, że istnieje wiele różnych definicji aktywności fizycznej, a ja pozwolę sobie przytoczyć kilka z nich. Zacznijmy od definicji pani profesor Barbary Wandy Wojnarowskiej. Aktywność fizyczna to wszystkie czynności i zajęcia związane z wysiłkiem fizycznym i ruchem, pracą mięśni, w czasie których czynność serca i oddech przyspiesza się, pojawia się uczucie ciepła i często pocenie się. I teraz przechodząc dalej, możemy czytać w podręczniku o tytule Antropomotoryka, napisanym przez profesora Osińskiego, em, definicję autorów zagranicznych. I tak jak na przykład według definicji Carspersena, Powella i Christensona, aktywność fizyczna to, uwaga, każdy ruch ciała wywołany przez mięśnie szkieletowe, który powoduje wydatek energetyczny. Prawda, że krótsza definicja? Mm, ale teraz zobaczmy na jeszcze kolejną.
Przykładowo mam tutaj definicję Hawleya i Franksa. I oni z kolei przyjmują, że aktywność fizyczna odnosi się do ruchów ciała wykonywanych dzięki mięśniom szkieletowym i wymagających wydatku energetycznego na poziomie przynoszącym korzyści zdrowotne. Już teraz widzimy, że te definicje różnią się od siebie. Ale z tych definicji, których jest wiele, musimy wybrać jedną, tak, żeby jakoś móc pójść z tematem dalej. Więc ja posłużę się tą, którą wpajano mi na studiach oraz tą, którą sam uznałem za najbardziej odpowiednią. A więc powiedzieliśmy sobie mm, o niej już przed chwilą, tak? I jest to definicja Caspersena, Powella i Christensona, czyli aktywność fizyczna, i teraz przypominam, to każdy ruch ciała wywołany przez mięśnie szkieletowe, który powoduje wydatek energetyczny. Prawda, że prosta definicja? I skoro już wiemy, jaka jest definicja, to czas na krótkie pytanie sprawdzające, czy zrozumieliśmy tą definicję. A więc, czy człowiek, który leży na łóżku i zegnie mały palec u stopy, właśnie podjął się aktywności fizycznej? Odpowiedź brzmi tak. Każdy, nawet najmniejszy świadomy ruch, jaki wykonacie ciałem, oznacza według tej definicji, że podjęliście się tej aktywności fizycznej. Nieważne, czy właśnie biegniecie, spacerujecie, pijecie kawę, czy dłubiecie w nosie słuchając tego filmu. Właśnie w tej chwili uprawiacie aktywność fizyczną. Więc brawo dla was, brawo dla mnie, bo mimo tego, że siedzę, to wciąż gestykuluję oraz wykonuję inne świadome małe ruchy, a więc uprawiam aktywność fizyczną. Tak jest według tej definicji, tak to wygląda. Właśnie uprawiam aktywność fizyczną, mimo tego, że po prostu ruszam palcami, ustami i, i wykonuję jakieś inne małe ruchy. No dobrze, udało nam się przebrnąć przez definicję i tak właściwie tutaj moglibyśmy zakończyć ten odcinek, ale poczułbym się źle, zostawiając was z samą definicją, więc pójdźmy troszkę dalej. Teraz czas, abyśmy sobie króciutko opowiedzieli, co nam daje aktywność fizyczna oraz ile tak właściwie powinniśmy jej wykonywać. Ważne jest, aby aktywność fizyczna była regularna i odpowiednio dostosowana do naszych indywidualnych potrzeb i możliwości. Aktywność fizyczna jest kluczowym elementem zdrowego stylu życia i może przyczynić się do zmniejszenia ryzyka wielu chorób przewlekłych, takich jak choroby serca, cukrzyca, choroba Alzheimera, choroby układu oddechowego, a także do utrzymania odpowiedniej masy ciała oraz dobrego zdrowia psychicznego i poprawy ogólnego samopoczucia. Niezależnie od tego, czy preferujesz bieganie, pływanie, jazdę na rowerze, czy chodzenie na siłownię, ważne jest, aby regularnie uprawiać aktywność fizyczną.
A skoro już mowa o zbawiennym wpływie aktywności fizycznej na nasze ciało i umysł, to odpowiedzmy sobie na pytanie, ile właściwie powinniśmy jej sobie aplikować. No i tak według zaleceń W H O z dwa tysiące dwudziestego roku dorośli w wieku od osiemnastu do sześćdziesięciu czterech lat powinni wykonywać aktywność fizyczną przez sto pięćdziesiąt do trzystu minut tygodniowo o umiarkowanej intensywności lub siedemdziesiąt pięć do stu pięćdziesięciu minut o dużej intensywności. Natomiast wśród dzieci i młodzieży wymaga się średnio sześćdziesiąt minut dziennie aktywności o umiarkowanej lub dużej intensywności aerobowej. Więc tutaj przypilnujmy swoje pociechy czy, czy wychowanków, jeżeli jesteście może nauczycielami wychowania fizycznego. Niech te dzieci, nasza, nasza młodzież rusza się odpowiednią ilość czasu. No i tutaj warto sobie przypomnieć też o tym, jaka to jest aktywność aerobowa. No i aktywność aerobowa oznacza wszystkie ćwiczenia, podczas których serce bije z częstotliwością około stu dwudziestu do stu czterdziestu uderzeń na minutę, co oznacza, że poruszamy się w sferze wydolności tlenowej. Z kolei wydolność tlenowa jest zdolnością do pokrywania zapotrzebowania energetycznego pracujących mięśni przez procesy tlenowe i określa maksymalne zużycie tlenu podczas wysiłku fizycznego. Ale upraszczając, jest to wydolność potrzebna nam podczas wysiłków długotrwałych, opierających się na procesach tlenowych. Prawda, że proste? Wracając, wytyczne zalecają regularne ćwiczenia wzmacniające mięśnie dla wszystkich grup wiekowych. Ćwiczenia aerobowe o dużej intensywności, także te wzmacniające mięśnie i kości, dzieci i młodzież powinny wykonywać co najmniej trzy dni w tygodniu. Dorośli powinni również wykonywać ćwiczenia wzmacniające mięśnie o umiarkowanej lub większej intensywności i powinny to być ćwiczenia, które obejmują wszystkie główne grupy mięśniowe. Ćwiczenia te powinny być wykonywane dwa lub więcej dni w tygodniu, ponieważ zapewniają one dodatkowe korzyści zdrowotne. W przypadku osób po sześćdziesiątym piątym roku życia, a także osób z niepełnosprawnościami czy chorobami przewlekłymi, należy zachować szczególną ostrożność i przed podjęciem ćwiczeń skonsultować się z lekarzem. U osób starszych aktywność fizyczna pomaga zapobiegać upadkom i urazom związanym z upadkami, a także pogorszeniu się zdrowia kości i ogólnej sprawności. W ramach swojej cotygodniowej aktywności fizycznej osoby starsze powinny wykonywać różnorodne ćwiczenia fizyczne o różnej intensywności. Zalecane są również ćwiczenia kładące nacisk na rozwój równowagi i trening wzmacniający mięśnie. Ćwiczenia te powinny być wykonywane minimum trzy razy w tygodniu dla e, dobrych efektów. I tutaj mamy właśnie działanie dobrze, mm, widoczne działanie prewencyjne, tak, w stosunku właśnie do tych upadków, co, co może pomóc osobom starszym. Także warto, żeby stosowały się do tych zaleceń. Dla kobiet w ciąży i po porodzie, bez przeciwwskazań lekarskich, i tutaj podkreślmy jeszcze raz, bez przeciwwskazań lekarskich, zaleca się regularne wykonywanie aktywności fizycznej przez cały okres ciąży i po porodzie. Takie kobiety powinny wykonywać co najmniej sto pięćdziesiąt minut e, aktywności aerobowej e, o umiarkowanej intensywności przez cały tydzień, a także ćwiczenia aerobowe i wzmacniające mięśnie. Korzystne może być również dodanie delikatnego rozciągania. Dodatkowo kobiety, które przed zajściem w ciążę na co dzień wykonywały ćwiczenia aerobowe o dużej intensywności lub były aktywne fizycznie, mogą kontynuować te zajęcia w ciąży i połogu. I teraz uwaga ode mnie. Zgadzam się z większością zaleceń od W H O. Oczywiście każdy z nas przed rozpoczęciem aktywności fizycznej w większych ilościach powinien się przebadać pod kątem chorób serca, układu hormonalnego oraz układu oddechowego i kostnego, ale w rzeczywistości zachęcam do tego tylko te osoby, które mają bądź miały takie problemy w przeszłości lub dawno nie wykonywały badań okresowych. Natomiast szczególną uwagę chciałem zwrócić na zalecenia dla kobiet w ciąży, a konkretniej mowa o tym fragmencie. Teraz cytuję. Dodatkowo kobiety, które przed zajściem w ciążę na co dzień wykonywały ćwiczenia aerobowe o dużej intensywności lub były aktywne fizycznie, mogą kontynuować te zajęcia w ciąży i po połogu. Owszem, mogą, ale uważam, że powinny się one skonsultować z swoim lekarzem prowadzącym ciążę. I jeśli, jeżeli planują kontynuować aktywność o wysokiej intensywności, ponieważ jest to związane z podwyższonym ryzykiem poronienia. I tutaj odniosę się do artykułu z pisma Fertility and Sterility pod tytułem Physical Activity and Incidence of Subclinical and Clinical Pregnancy Loss, a Secondary Analysis in the Effects of Aspirin in, in, <laughs> przepraszam, in Gestation and Reproduction Randomized Trial. Na podstawie z tego, na podstawie informacji tego artykułu nie otrzymujemy jasnych informacji, czy faktycznie oraz o ile zwiększa się ryzyko poronienia kobiet podejmujących się aktywności fizycznej o, o wysokiej intensywności, ale faktem jest, że takie zjawisko jest obserwowane. Dodatkowo ma to swoje położe, te, podłoże teoretyczne, a dające do myślenia może być sam komentarz profesora Briana Whitcomba, czyli jednego z autorów tej pracy. Jeżeli, i teraz cytuję wypowiedź profesora, jeśli chodzi o kobiety, które mają trudność z poczęciem, nasze wyniki są zgodne z wcześniejszymi pracami. Dowodzą, że duży wysiłek w okresie implantacji zarodka może być związany ze zwiększonym ryzykiem poronienia. I tutaj jeszcze raz pozwolę sobie podkreślić, może być związany. Nie musi, ale może i to już jest wystarczające według mnie, aby skonsultować się ze swoim lekarzem prowadzącym ciążę.
I na dzisiaj myślę, że <laughs> już wystarczy wiedzy. Materiału było sporo, ale jest go zdecydowanie więcej i w kolejnych odcinkach myślę, że postaram się dla Was omówić takie tematy jak aktywność fizyczna, a przeciwdziałanie rozwojowi depresji, e, prawdziwa pandemia hipokinezji jako drugi temat i jako trzeci temat wpływ aktywności fizycznej na zdrowie organizmu. A to są tylko niektóre z zagadnień dotyczących aktywności fizycznej, do których chciałbym się w przyszłości odnieść. Też tych tematów będzie o wiele więcej. Tak naprawdę nie będziemy się poruszać tylko w kręgu samej aktywności fizycznej i tego, jak ona oddziałuje na nasze ciało. Chciałem naprawdę, żeby to była taka szeroka baza wiedzy o sporcie i tutaj chciałem sięgnąć po później, <laughs> mam taką nadzieję, opinię gdzieś moich znajomych, też może poproszę mojego przyjaciela, fizjoterapeutę, żeby też pomógł mi w przekazywaniu tej treści i może sam zamieściłby coś od siebie. Natomiast mm, na pewno będę chciał tutaj zamieścić trochę informacji z anatomii, z fizjologii, z biochemii, z biomechaniki, no i też wiedzę praktyczną. Tak samo bardzo interesujące są tematy z metabolizmu organizmu człowieka i fizjologii wysiłku fizycznego. Także myślę, że, że będzie tej wiedzy bardzo dużo do przekazania i mam nadzieję, że, że będzie wam się to podobać i że skorzystacie z tej wiedzy. I teraz tak podsumowując, aktywność fizyczna to każdy ruch ciała wyzwalany przez mięśnie szkieletowe, który powoduje wydatek energetyczny. Tak sobie pozwalam jeszcze raz przytoczyć tą definicję, żebyśmy sobie ją zapamiętali. Oczywiście jest to jedna z tych wielu definicji, ale tak jak mówiłem, jest to definicja, którą mi wtoczono na studiach do głowy, definicja, którą ja sobie też przyjąłem i uznałem ją za tą prawidłową. Wydaje mi się, że <laughs> jest prosta i jest chyba w porządku. Więc pamiętajcie, że, na, że według tej definicji nawet zgięcie małego palca jest aktywnością fizyczną. I aktywność fizyczna jest korzystna nie tylko dla naszego zdrowia, ale również dla samopoczucia, jakości życia. I tutaj też zdrowie <laughs> jest pojęciem szerokim. Tak naprawdę mówiąc zdrowie, powinniśmy już mieć od razu na myśli nasze samopoczucie psychiczne, jak i fizyczne. Jak chodzi o aktywność fizyczną, mówiliśmy sobie o jej plusach, dlatego jeszcze raz zachęcam Was do znalezienia sposobu na regularne ćwiczenia i włączenie ich, włączenie aktywności fizycznej, ćwiczeń do Waszego stylu życia. I źródła, z których skorzystałem przy tworzeniu tego odcinka, znajdziecie w opisie. Zainteresowany zapraszam do lektury.
Na zakończenie chcę Was poprosić o zostawienie śladu po sobie w dowolnej formie komentarza, obserwacji czy też subskrypcji. Będzie mi również bardzo miło, jeżeli odwiedzicie mnie na drugiej platformie, ponieważ znajdziecie mnie pod tą samą nazwą, to jest Centrum Wiedzy Treningowej, na YouTube i Spotify. Dzięki za wysłuchanie, życzę udanego i aktywnego dnia. Do usłyszenia już niebawem. Cześć!